Dzień dobry. Dzień dobry, witamy wszystkich gości, którzy zawitali dzisiaj tutaj do nas, do Więckowic, pomimo że nie zapewniliśmy pięknej pogody.
Szanowni Państwo, nie ma się co martwić, bo jak taki majowy deszczyk pada, to dzieci rosną i też się trzeba cieszyć. A z drugiej strony wczoraj było słońce, to wszyscy mówili, że jest sucho, dzisiaj pada deszcz, to mówią, że pada deszcz, nie ma się co przejmować. Ważne jest to, że w Małopolsce seniorzy są bardzo aktywni. Proszę Państwa, wiek to jest tylko liczba. Małopolska inwestuje w politykę senioralną. Życzę Państwu udanej zabawy. Pogodą się nie przejmujmy, pogoda zawsze jest. Albo jest słońce, albo pada deszcz. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkie 17 gmin powiatu krakowskiego się tutaj wystawia, ewentualnie też bierze udział w tych programach artystycznych, które się tutaj będą odbywać na scenie. O tym wszystkim mówił mi dyrektor kilka tygodni temu, ale też prezes stowarzyszenia. Dziękuję obecnym wśród nas wszystkim samorządowcom, tą burmistrzom, przedstawicielom. Wasza obecność pokazuje, że chcecie tutaj być, chcecie uczestniczyć w tym wydarzeniu i wspieracie swoich seniorów w tym, aby oni również mogli poczuć się zaopiekowani, poczuć się dobrze podczas dzisiejszego pikniku.
Mała, nie szalej, za testem goni test. Takie życie mała, takie jest.
Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem.
Michał Całek. Michał Całek, indywidualna akcja i 1-0, proszę Państwa, ależ to pięknie i z lewej nogi.
To co nasz klub robi, ma być przyjemnością. Bo pragniemy walczyć ciągle ze starością. Siły woli nawet dziś nam nie brakuje. Tytanami pracy.